Cześć, ja jestem Sypher, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Destroy All Humans. Tak. Skończyliśmy w sumie, tutaj żeśmy skończyli Earth Women Are Delicious. Nowa misja. To w sumie zrobiliśmy, ale tam jeszcze możemy porobić jakieś Armagedony, porwania, wyścigi, spustoszenie, które na razie mamy zablokowane. No ale cóż, to może później. Na razie zajmijmy się tą misją. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tam coś w archiwum jest, ale nie będziemy teraz to na razie tego oglądać. Lećmy z tym. Dzisiaj jest poniedziałek, jak nagrywam odcinek w sumie na wtorek. Czyli wy go zobaczycie wtorek. We wtorek. Ludzkie kobiety są smakowite. Okej. Używaj będąc w pobliżu agentów potrafią... Uważaj, będąc w pobliżu agentów potrafią blokować skaner korteksu i zaburzać efekty holoformy. O kurde. Czyli mam rozumieć, że co, że holoformy będziemy teraz używać? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, co z tego będzie. Zapisywanie, ok. Znowu zapisywanie. Spoko. Lubię ekrany ładowania.
Crypto! I see a horde of humans up ahead, congregating at some sort of holy ground. Here's the plan. I want you to enter the fair, find a malleable human and lead it back to your ship for questioning. Get the picture?
Okej. Nie możesz zwrócił na siebie uwagi policji. Aha. Ikona oka pokazuje, czy dany człowiek patrzy na ciebie. Jeśli jest niebiesko, oznacza to, że się ukrywasz lub ten człowiek cię nie widzi. Dzięki temu nie wzrośnie poziom zagrożenia. Spoko. Ikona oka rozświetla się, gdy ludzie widzą kosmitę lub jego działania. Staje się czerwona, zapobiegnij podniesieniu poziomu zagrożenia nieobrażonych ludzkich świadków. Spoko. Wskaźnik zmieni kolor na żółty, gdy świadek ucieknie, co uruchomi odpowiedni poziom zagrożenia lub poziomy. Pierwszy poziom tylko zwiększa czujność ludzi, natomiast wyższe oznaczają poważniejsze zagrożenie. Podczas tajnych misji musisz pozostać poniżej wskazanego poziomu, jeśli chcesz wykonać zadanie. O kurcze. Obniżaj poziom zagrożenia najpierw uciekając z pola widzenia, a potem ukrywaj się lub używaj holoformy.
Crypto! That human is aware of your presence. The more people become aware of you, the more chance that those human policemen and the military will come to investigate you and take you down.
Okej. O fuck.
Crypto, how are we going to find information if you kill important people?
Jak możesz zrobić informację, skoro zabijasz?
Get back to the mothership!
Chyba już żem coś zrąbał, nie? Mhm. Fajnie. Misja nie powiodła się. Co za bullshit. Ja nie chciałem go podnieść. Ale wow. Dobra, przecież ja musiałem coś... Dobra, to już wiemy.
Crypto! That human is aware of your presence. The more people become aware of you, the more chance that those human policemen and the military will come to investigate you and take you down.
Co ja mam zrobić, kurczę? Zeruj poziom czynności oznaczeń. Aha.
Don't forget to disguise yourself, Crypto. You're not exactly inconspicuous.
Holoforma, aha, dobra. No i jestem w holoformie, spoko. Używaj zdolności holoforma, by przybierać holograficzną postać człowieka. Ludzki cel, jaki do tego wykorzysta, pozostanie na czas jej działania zamarznięty i niewidoczny. Aha, skanowanie ludzkich mózgów skanerem korteksu ładuje holoformę. A, takie coś. Holoforma przestanie działać, jeśli nie będziesz regularnie ładowana. O kurczę, dobra. Używanie broni potężnych zdolności umysłowych lub wykonywanie innych działań ofensywnych zaburza holoformę, co przyspiesza jej rozładowywanie się i na krótko ujawnia krypto. Okej. Holoforma zostanie ujawniona, gdy ludzie zobaczą, jak zostaje włączana lub zaburzana. Aby ją przywrócić, neutralizuj ich, użyj niepamięci lub ucieknij.
Now that you're sufficiently disguised, continue using the cortex scan to maintain the illusion.
No dobra. Poznaj myśli o znaczenie istoty, aby odświeżyć holoformę.
You wouldn't want to lose concentration while surrounded by enemies.
A, ta holoforma już mi się gubi. Dobra.
Man, am I buff. Beat that, Charles Atlas.
A no dobra, aha, to jest tak. Ukryte myśli, trofka. Spoczko. To i musimy tam wejść, tak? Okej.
What we need is the dumbest, weakest-willed, most malleable human we can find.
Okay.
Admittedly, the competition will be fierce.
No dobra.
You just have to scan them all.
Gdzie my tu mamy iść? Tam coś jest. A. Skaner korteksu.
Man, oh man, she may be the dumbest Miss Rockwell ever.
Dobra.
And check out them cantaloupes. <laughs> God, I love America.
This human seems to be onto something.
A, i do tego musimy tam podejść, tak?
Wonders never cease.
Spoko.
Keep scanning the humans.
Yeah, town's doing great, business is booming, hope is on the way, yada, yada, yada. Let's barrel through this puppy so I can get down to the real business of governing.
Skanuj ludzkie umysły, to ja mam przeskanować, tak?
Making time with the delicious Miss Rockwell.
Jeszcze więcej mam przeskanować? Nie wiem.
Yes, yes! Like proteins from the primordial ooze, a pattern is emerging.
Możemy tu wejść? A możemy ją przeskanować?
Scan some more human minds, Crypto!
Going commando. Mr. Ed versus Francis the Tall.
Jezus Maria, ale się przestraszyłem.
Dirty, dirty time, it's howdy, dirty time.
Ale piorun szczelił. Łomatko bosko. Nie wiem, <laughs> co usłyszeliście, ale masakra, nie?
Every time I go in that barn, all I can think about is Jane Russell.
I want to marry Miss Rockwell, but instead I gotta sit here hour after hour, day after day, watching this dying wheel go up and down, round and round, over and over again until somebody dies.
Będzie budzia. Jep, ale szczeliło. Dobra, gdzie teraz? A, do niej musimy iść, tak?
I'm queen! Finally. I was gonna flip my lid if Mama made me take one more slurp of cabbage soup.
Skanuj Miss Rockwell. No to przeskanowaliśmy.
I want roast chicken. Mmm, chicken of the sea. Or was it by the sea?
Co teraz mamy zrobić? Znajdź odpowiedni... Aha, to już coś żeśmy tutaj zrobili, dobra. Jezu, ale masakra, nie?
All right, Crypto. I've analyzed all the thoughts you've collected, and I think I've isolated the perfect subject for you to...
Probe and vaporize?
No. Abduct and bring back to the mothership.
My way's more fun.
Abduct, not vaporize.
Okay, but humanity ain't gonna annihilate itself, all I'm saying.
Can I finish?
Can I stop you?
<laughs>
As I was saying, the newly crowned Miss Rockwell looks like a prime candidate for testing. She's envied and desired by other humans. She's highly persuadable. Best of all, she apparently has a brain the size of a peanut. Hypnotize her and send her back to your ship for collection.
Poddają hipnozie, wyślij na statek. Okej. Ale jak się tutaj teraz hipnotyzuje?
Implant a command on a puny human brain.
Zaszczep w ludzkich mózgach rozkaz...
Bend its will to ours.
A, przytrzymaj.
Maybe we ought to go organic. Wait a minute, what kind of pecos talk is that?
I want to thank all the little people, but there's no time.
Did that guy just speak to me?
Gotta go!
Say something else, Bessie.
No dobra, to wychodzimy. Tylko musimy uważać, żebyśmy nie stracili tej holoformy całej, tak?
That's funny. I'm suddenly overcome with the urge to milk a cow.
Udając burmistrza.
Obsessive compulsive, I think they call it.
Which way's the exit? Enjoy the fair! Oh, and don't ride the Mangler! It's a freaking death trap!
No mamy burmistrza, tak? To idziemy.
Must keep going. Feet killing me.
See the darkness.
Damn heels.
Uncle Monty in a dress. Be still, my
Wait!
Dobra, idźmy.
beating heart.
I left my purse in the tent.
I must go to the dark and mysterious
Idźmy jako burmistrz.
I gotta find me a policeman.
woods. There's no reason to be
This construction worker,
Czy ona idzie za nami?
afraid.
Chyba idzie, nie?
Nothing bad ever
Indian.
No dobra.
Make me a barbershop quartet like no other.
happens to people who go into dark and mysterious woods, especially not in fairy tales or slasher films. Not that I know what those are. No, nothing to worry about here.
Ty! Oni się tu stukają w tym aucie.
I don't remember parking here.
Ja pierdzielę, to ja nie wiedziałem.
Of course, I can't ever remember where I parked. My car seems bigger and rounder and saucer-shaped.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Whoa, this is just like my
No i chyba jesteśmy, nie? Chyba zrobiliśmy to.
la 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 la, and lots of wavy hair like Libera.
Ja nie wiedziałem, że oni się tam stukali w tym aucie. Masakra. E? A to jest niby gra dla dzieci, kurde. Nie dla dzieci, no wiadomo.
Wait a minute. Where am I? This sure doesn't look like the pie-eating contest.
Co, porywamy ją?
Uh-oh.
O, tam się znowu buziak biera.
Uh-oh. What's happening? Oh, God, please, no.
Jak znowu dupnie, to się przestraszy i będę mieć zawał.
It tickles. <laughs>
It's probing time.
Oh, yeah, right there.
Czas na sondę.
That's the spot. Oh, that is delicious.
Never fails.
<laughs> No dobra, jakoś nam się udało i to na 100% chyba wykonać.
Hurry, Crypto! The authorities are on their way! Get in your saucer!
A, wsiadamy na spotka, tak? No dobra. Zniszcz festyn.
Wreak havoc by using your saucer's abducto beam to levitate a creature or object.
Porwanio wiązka, a przytrzymaj.
You want a piece of me?
Martians! Space invaders!
Dobra. Co tutaj? Nie możemy tego? A ja mieliśmy jakiegoś typa porwali. Dobra, mamy. Zniszcz festyn. No to dawaj, niszczymy festyn. Porwanio wiązka mamy, tak? Znowu. Dobra, przyładujmy się. Możemy zrobić na przykład tak. I teraz się naładować? Chyba nie. Dobra, to niszczmy jeszcze to. Tam są jakieś te, nie? Jak to się nazywa? Czołgi. Czołgi też trzeba zniszczyć.
Dawaj, niszcz krypto! Dobra. To, a możemy sobie jeszcze coś porwać? Możemy. Aha, fajnie.
It came from outer space.
Kurde, nie rozwaliłem tego. Dobra, jeszcze to. A nie, tutaj jeszcze kilka jest. To jeszcze musimy zniszczyć. I diabelski młyn, tak? Dobra. No i git, zrobione. Czyżby? No i festyn kaput, no przykro mi go. W końcu uczymy się czegoś nowego. Tam jeszcze kilka trofek wpadło, więc no może będzie platynka, może, nie wiem. Misja zakończona powodzeniem. No proszę, a to kurde 15 minut? Wróć na statek, zobaczymy tam jeszcze. Katastrofa na festynie w Rockwell. Dziwaczna burza rozniosła na strzępy wesołe miasteczko. No oni nam, kurde, wiecie, nie chcą pozwolić, żeby się rozniosło, że to kosmity tutaj latają. Okej. To my tutaj jeszcze będziemy mieć. A może sobie coś kupimy już, wiecie, coś. O, krypto ma tutaj.
Did you want a saucer upgrade? Or something a little more personal?
Co to my tutaj mamy? To by było dobre. Analizator kory. Za 250? Kurde, worth it, mi się wydaje. Wydłuża czas trwania holoformy, gdy skanujesz nowe myśli. O, to by było dobre. A to co to jest? Zwiększa siłę osłon używanych przez krypto. Spoczko. Biokineza. Pozwala szybciej rzucać małymi upuszczonymi przedmiotami, zadawać nimi więcej obrażeń, uszkadzać cele tak, by rzucane przedmioty były rozmiaru człowieka. W sumie to też może być, nie? Ale to wszystko, kurde, 1000 kosztuje. Co by se to, kurczę? No mi się wydaje, że ta holoforma byłaby dobra. Ona jest nawet tania, więc możemy to sobie ulepszyć. A ile to kosztuje? 500. O, możemy to już? Że czas trwania holoformy, gdy skanujesz nieuzbrojonego cywila. Nie możemy tego, ale może mamy jeszcze 1250. Więc. Kokospluwa. No. Za dużo. Może coś w spodku jeszcze może ulepszyć. Odpychotron to nie. Nic nie możemy. Wydłuża czas, przez który płomienie utrzymują się na ziemi. No ja bym chyba może bardziej poszedł, wiecie, w krypto na razie.
Zagrożenia poznawczego alfa. Gdy człowiek wybuchnie głowa, w wyrwaniu mózgu ulega kolejny osobnik. O. To może być spoko, nie? Dobra, weźmy to sobie. Co, no i git. Ewentualnie później możemy iść w terapię kompensacyjną. Też może być niezłe. Pozwala szybciej rzucać małymi ulepszonymi. No. Chyba że tutaj coś też będzie. Zryw jakiś. Popychotron 2000, 5000. Echotronowe silniki strumieniowe. Bo co tu się dzieje? Nowa misja, Citizen Crypto. No dobra, ale ten Citizen Crypto to sobie zrobimy, wiecie, w następnym odcinku. Zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. Jakiś deck Holopoxa. No dobra. Tutaj mamy nową grafikę jakąś odblokowaną. Spoczko. Ręczniki furonów. Umiejętności jakieś. A, to tylko ta holoforma, odśwież holoformę. Ta holoforma, powiem wam, nie jest taka zła, tylko no trzeba uważać po prostu, żeby pilnować jej, żeby no tam trzeba skanować tym trójkątem, nie? No ale dobra, nie będziemy więcej przedłużać, także dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku. W następnym zrobimy Citizen Crypto. Także na razie trzymacie i hejka.